Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was, kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z takim tyci, tyci haulem zakupowym. Byłam pochodzić sobie po babciach, jak byłam na zakupach, po mleko, chleb, bla, bla, bla. Mówię, a zajdę może coś. Słuchajcie, non stop jestem w tych dwóch bluzach. Mam dwie identyczne bluzy, no może trochę z innymi napisami i non stop w nich chodzę i czarne leginsy. Przyczepiłam się do tego jak grzeb psiego ogona i kurde, no naprawdę nie mam w czym chodzić. Po pierwsze, przytyłam i moje ciuchy były za ciasne. Większość poddawałam właśnie do Charity. Rozdałam po rodzinie i zostałam sama goła i wesoła. <laughs> No dosłownie. I sobie postanowiłam, znowu Boże, jak ja gadam. Postanowiłam, że sobie coś będę szukała. Że nie za bardzo stać mnie na zakupy jakieś tam ekskluzywne w fajnych sklepach, które lubię tak naprawdę, a jest ich chyba z 3, ale to może kiedyś, jak mi się uda coś z niego kupić, to Wam wtedy zdradzę tajemnicę, jaką firmę najbardziej lubię. A teraz niestety chodzę po babciach. Jeżeli jesteście ciągle na moim kanale, to wiecie, o co mi chodzi z babciami. Jeżeli nie, to Wam powiem tak pokrótce, że babcie to są sklepy second hand, lumpeksy tak zwane i to po prostu tyle. Sprzedają tam babcie i zawsze nazywam to sklepy u babci lub idę do babci albo coś w tym stylu. Dobra, nie zanudzam, bo tam chyba mam tylko 4 rzeczy, tak 4 rzeczy i nie ma sensu się bardziej na wstępie rozgadywać, więc po prostu Wam pokażę. Chętnych do obejrzenia tego filmiku po prostu zapraszam. Zostańcie i zobaczcie do końca, co kupiłam. Zacznę od rzeczy, która mnie urzekła prostotą. Są to buty na bardzo wysokim obcasie. Tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy je ubiorę. Są nowe, są niezniszczone w środku. Ja pokażę tutaj, może jeszcze nawet bliżej. Wyglądają tak, ale ten wzór z przodu, no po prostu był tak śliczny, że musiałam je wziąć. Zobaczcie, jakie eleganckie, jak ładnie wyglądają, jak się prezentują. Noga w takich szpileczkach wygląda naprawdę bardzo seksownie. Tylko że jest problem, bo przecież ja nie chodzę, chodzę bez butów jak pijana, <laughs> ze względu na stan zdrowotny, a co dopiero w takich butach. Ale mówię, no taka okazja, że no może kiedyś będę czuła się lepiej i je ubiorę, albo będzie taki dzień, że oj, gdzieś już pobrudziłam w szafie, że będę mogła w nich gdzieś wyskoczyć. I teraz tak, słuchajcie, one są z Zary, Firma Zara, znana z fajną tutaj taką mięciutką poduszeczką. I te buty kosztowały mnie 3 funty. Oczywiście je wiecie, odkaziłam. <laughs> Kurde, trudne słowo. Odkaziłam je specjalnym preparatem do butów oraz jeszcze dodatkowo potraktowałam ich wodą z octem i myślę, że mogę śmiało śmigać. No to tak. Mamy buty i kosztowały tylko i wyłącznie 3 funty. Gdzie kupicie buty za 3 funty? Nawet jak jakieś baletki kupicie, no to baletki, a za takie buty na pewno nie dalibyście 3 funty. Kolejną rzeczą są spodnie. Spodnie są takie, ja będę tak troszkę... Oj, rozporek się rozpiął. Spodnie są nowe. Nie kupiłabym za tą cenę tych spodni, bo te spodnie są z Primarka. Zaraz wam przybliżę się, muszę, nie mam tego. Tu jest 12 rozmiar i cena 2 funty i 20, no, i 25 pensów. Spodnie są nowe. Spodnie są nowe. Trzęsę. I kosztowały 16 funtów. A ja kupiłam za 2,25. I są to takie, już się odsuwam z powrotem, będę tak latała trochę. Dance, dance. <laughs> Ale jestem głupkowata czasami. Dobra, spodnie są tu szersze i do nogawek idą zwężone. Fajnie wyglądają, są bardzo obcisłe jak lajkry. I po prostu lubię takie spodnie. Lubię wyglądać obcisło, chociaż przy mojej wadze to czasami to tak nie za bardzo wygląda. No nie, myślę, że cena jest naprawdę bardzo dobra. 2,25, no to słuchajcie. Następną rzeczą również, <coughs> przepraszam, jeszcze choroba mi nie przeszła, cena tej oto narzutki takiej 2,50. I słuchajcie, zobaczcie, jaka ładna taka, rękawki mają takie szpic. O tak, o. Ja może pokażę to bardziej tak na ręku. To będzie fajnie wyglądało. O, zobaczcie. O, tak elegancko, nie? No i 2,50. Do tego jakaś ładna bluzeczka, obojętnie jakiego koloru, każdy kolor pasuje. Fajnie będzie się kontrastowało z białym albo czerwonym. No, wygląda tak. Tu jest zawiązywana na sznureczek. Nie widać tak za bardzo. O, na sznureczek.
Więc myślę, że elegancka. Do leginsów, czy do spódniczki, czy do spodni. W sam raz jak znalazł. Albo do tych spodni i do ta bluzka, te spodnie i te buty. Malina, mucha nie siada. No i ostatnią rzeczą, bo mówiłam, że to naprawdę bardzo szybki haul zakupowy, jest bluzka taka zwykła, zamiast nosić to, bluzka koloru bordowego. Ona jest taka bordowa. Zobaczcie. Nawet ładnie mi w takim bordowym, tak mi się wydaje. Lubię takie kolory. Normalne rękawy tu ze ściągaczami. Tu jest też taki o ściągacz. I to bluzka. Bluzka jest z firmy Next. Z Nexta. Co sądzicie? Fajna, nie? Taka z dżetami. Myślę, że ładnie do tego jakieś ładne kolczyki, jakiś bordowy makijaż lub coś w tym stylu, albo sama jakaś sexy kreska i można lecieć na miasto, na zakupy, kupywać więcej ciuchów. <laughs> Naprawdę muszę kupić więcej rzeczy, bo nie mam w czym chodzić. Naprawdę nie mam w czym chodzić. Za wiele nie wychodzę, tak szczerze mówiąc. Ale bluzka kosztowała tylko i wyłącznie 2 funty. Wygląda na w ogóle nieużywaną. Co prawda nie ma metek. Może ktoś odciął, ale naprawdę no wygląda tak, jak się przyglądam jej, no nigdzie nie jest zaciągnięta, nic. Wygląda nawet, jakby nie była nigdy w życiu prana. No świetny zakup. No i myślę, że to tyle. Tak jak mówiłam, tylko i wyłącznie 3 rzeczy. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Buźka!